Dzień dobry, już wkrótce egzamin. Drodzy uczniowie energetyka, materiał dla Was z tej okazji. Przygotowałem taki arkusz egzaminacyjny, w którym starałem się zebrać te zagadnienia, które na ostatnich egzaminach zdarzały się najczęściej. Pokrótce omówię teraz, co nas czeka. Mamy jakiś nagłówek, w którym wyróżnimy tytuł firmy i tutaj jakieś motto rozstrzelonym tekstem. Mamy tabelki, w których połączymy wiersze, połączymy kolumny. Mamy listy wypunktowane, które pojawiały się na ostatnich egzaminach, także prawie zawsze. Po prawej stronie obrazek, który jest linkiem, jakiś podpis do tego obrazka. Jak widać, mamy tutaj rozstrzelone wyrazy i zwiększoną przestrzeń między kolejnymi wierszami. Tutaj fragment z JavaScriptu, który będzie obliczał nam cenę wycieczki, uwzględniając rabat, jaki sobie przyznaliśmy. W środkowej części mamy dane pobrane z bazy danych P H P. No a na dole y, kilka takich dodatków, które także bardzo często pojawiały się na egzaminie, czyli indeks górny, indeks dolny. Y, tutaj mamy encję, wstawianie bieżącego czasu, bieżącego w stosunku oczywiście do momentu uruchomienia za pomocą JavaScriptu. No i na koniec tu miałoby być jakieś imię i nazwisko. Zacznijmy od początku. Etap pierwszy. Na tym etapie chciałbym, żebyśmy sobie utworzyli stronę, która będzie składała się z trzech części. Wyodrębnimy sobie nagłówek, środkową sekcję, którą później podzielimy, i stopkę. Ja nie będę pisał tutaj kodu, mam już gotowe fragmenty, natomiast chciałbym teraz zwrócić uwagę na kilka y, szczegółów. Oczywiście, jeżeli zapiszemy plik na samym początku jako H T M L, no to y, korzystając z Visual Studio Code możemy skorzystać z emetowego skrótu i wykorzystując wykrzyknik wstawić sobie szkielet strony. Pamiętajmy po tym fakcie, żeby zmodyfikować tutaj język dokumentu. Zgodnie z tym, co będziecie mieli napisane na karcie zadania egzaminacyjnego, wstawić odpowiedni temat.
Utworzyć link do zewnętrznego arkusza styli. Tutaj przypomnę, można sobie pomóc, wystarczy napisać link dwukropek C S S. Dostajemy odpowiednie polecenie H T M L, a trzeba zmodyfikować atrybut wskazujący na łącze. W naszym <clears throat> dokumencie, jak już Wam pokazywałem, wyróżniamy trzy główne części: nagłówek, sekcję, którą podzielimy następnie na trzy fragmenty i stopkę. O, też będziemy ją mieli podzieloną, ale y, tu wykorzystam akurat znaczniki div. Żeby to wyglądało tak, jak Wam przedstawiłem, musimy oczywiście także zdefiniować odpowiednie style C S S. A otworzę teraz C S S-y. Na to e, chcę zwrócić uwagę. No przede wszystkim na początku e, główne przykazanie. Pamiętajmy o tym, żeby zdefiniować e, obszar roboczy na całe możliwe e, okno przeglądarki e, i wyzerować tutaj e, dla tego okna domyślne marginesy zewnętrzne i, i wewnętrzne. Natomiast jeśli chodzi o wspomniane trzy główne części strony, tutaj jak widzicie deklarujemy szerokość w każdym z tych przypadków na sto procent. No i przyjęliśmy, że odpowiednio nagłówek będzie miał dwadzieścia procent wysokości, ta główna część siedemdziesiąt procent i dziesięć procent stopka. Kolory. Wybrałem jakieś jasne, ale to jest oczywiście rzecz umowna. Możecie tutaj wybrać y, dowolne kolory. Przejdźmy do kolejnego etapu. Na tym etapie, jak widzicie, chciałbym, żebyśmy się zajęli nagłówkiem. Co możemy tu wyróżnić? Element H jeden, który jest na białym, lekko przeźroczystym tle, akapit tekstu, który stanowi jakieś motto firmy, napisany rozstrzelonym tekstem. Otwórzmy teraz Nasz dokument. Jeżeli tutaj popatrzymy do nagłówka, to tak jak widzimy, nagłówek pierwszego stopnia, akapit, przypisana odpowiednia klasa. Nie ma tutaj nic trudnego. Przyjrzyjmy się w tej sytuacji stylom C S S, bo to tutaj trzeba troszeczkę więcej napisać. Przede wszystkim musimy dla naszego nagłówka zdefiniować sobie display flex. Pamiętamy, że domyślnie elementy wtedy układają się jeden obok drugiego. My natomiast chcemy, żeby pod tym naszym tytułem, nazwą firmy, pojawiło się motto. Dlatego tutaj musimy zdefiniować kierunek jakby umieszczania elementów i właściwość flex direction ustawiamy na column. Centrujemy w pionie i w poziomie nasze elementy. Jeżeli to już mamy gotowe, to ja może teraz przejdę do samego elementu H jeden. Tak jak wspomniałem, ma być lekko przeźroczyste białe tło. Skorzystamy więc i wybierzemy tutaj tryb R G B A, definiując przeźroczystość na zero przecinek siedem. Pamiętajcie, tu musi być kropka, tu nie może się pojawić przecinek. Yy, oczywiście, jeżeli ta wartość jest za mała, za duża, można ją skorygować, odświeżyć, sprawdzić. Yy, jeśli chodzi o zadanie egzaminacyjne, zazwyczaj wszystkie wartości są podane, więc nie będziecie mieli dylematów. Ustawiamy margines wewnętrzny, chcąc uzyskać tutaj o tą przestrzeń, żeby tekst nie dotykał krawędzi. Zwiększamy rozmiar czcionki i ustawiamy, żeby to była czcionka z rodziny Georgia. Jeśli chodzi o samo motto, motto to przypomnę klasa, która także była przypisana do tego akapitu, no to także jak widzicie zmieniamy czcionkę na, na Arial, domyślnie mamy Times New Roman, zwiększamy odległość między literami, pochylamy tekst i pogrubiamy. No i na koniec y, grafika. Tutaj y, poniżej znajdziecie link do, do zdjęcia na serwisie Pixabay, skąd pobrany jest ten obrazek i wykadrowany. Ja przypomnę, że jeśli mamy, że jeśli mamy y, grafikę, i chcielibyśmy ją sobie wykadrować, no to wydaje się, że jednym z możliwych rozwiązań i stosunkowo szybko możemy to zrobić w programie IrfanView. Można to oczywiście zrobić w Gimpie, można to próbować zrobić w Paincie. tysiąc dziewięćset dwadzieścia na sześćset, powiedzmy, taki ma być rozmiar grafiki. Śledzimy tutaj te liczby. W momencie, kiedy mamy to, o czym powiedziałem, czyli wskazane wartości, naciskamy kontrol Y. I tak wykadrowany obrazek został tutaj zapisany. I teraz y, odwołujemy się do tego obrazka, y, ustawiamy go jako tło. Musimy pamiętać jednak o y, takich zależnościach, jak te pliki są względem siebie położone, czyli najpierw musimy wyjść do głównego katalogu, później wejść do grafiki i dopiero wtedy wskazujemy na y, nasz obrazek nagłówka. No i centrujemy ten nasz obrazek, żeby zawsze jakby zależnie od rozmiaru okna przeglądarki próbował się wyświetlać na środku, w pionie i w poziomie. I jak widzicie, nie chcemy, żeby się powtarzał. I to by było wszystko na tym etapie. Przypomnę, po tym etapie nasza praca powinna wyglądać tak. Przejdźmy do etapu trzeciego. Zobaczmy, co nas teraz czeka. Jak widzicie, zmiany nie są duże. Podzielimy sekcję na trzy części. Tak jak poprzednio zaczniemy od pliku H T M L. On jest H T M L, później go zmienimy na P H P. I mamy pierwszy element article z przypisaną klasą lewy, drugi z przypisaną klasą środek, a po prawej stronie założyliśmy, że to ma być jakaś treść niezwiązana, na przykład reklama, i tutaj jak widzicie jest klasa prawy. To są te trzy nasze elementy. Przyjrzyjmy się jeszcze stylom C S S, bo tak jak i poprzednio, w tym przypadku to jest ciekawsze.
W każdym przypadku szerokość jest taka sama. Jest to jedna trzecia okna przeglądarki. Wysokość sto procent, ale oczywiście nie jest to sto procent całości, tylko sto procent dostępnej wysokości, no a w tym przypadku jest to siedemdziesiąt procent całości, więc tak musimy o tym pamiętać. I tu znowu, słuchajcie, wybrałem jakieś przypadkowe kolory, żeby rozróżnić te elementy na stronie, żeby one wyglądały tak. Natomiast oczywiście kolory możecie sobie wybrać inne. Przejdźmy teraz do uzupełnienia treści w pierwszym oknie tej sekcji. Tak jak wspomniałem, umieścimy teraz tutaj kilka elementów w lewej sekcji. Będą to dwie tabelki i dwie listy wypunktowane. Otworzę odpowiedni plik. Przyjrzyjmy się pierwszej tabelce. No jest ona poprzedzona, jak widzicie, nagłówkiem trzeciego stopnia. Tutaj pisząc pracę egzaminacyjną zwracajcie uwagę, bo numery nagłówków są zawsze podawane w treści zadania egzaminacyjnego. A tam mamy informację, czy to ma być nagłówek drugiego stopnia, czwartego, pierwszego i tak dalej. No, nagłówek pierwszego stopnia generalnie powinien się na stronie znaleźć tylko raz właśnie, gdzieś tam w ogóle w nagłówku strony. Yy, Tutaj oczywiście mamy też jakby takie zbieżne pojęcia, bo z jednej strony mówimy o nagłówku myśląc o znaczniku header, z drugiej strony o znacznikach serii H. No to musimy na bieżąco rozróżniać, co pod tym słowem nagłówek akurat w danym momencie się kryje też. Jeśli popatrzymy na naszą tabelkę, no to ważne jest, że ma tutaj przyporządkowaną jakąś klasę, bo później będziemy się poprzez tą klasę odwoływać do elementów tej tabelki. I yy, zwróćcie uwagę na to. Komórki nagłówkowe to jest znacznik T H. Komórki z danymi to jest znacznik T D.
Warto to zapamiętać, to może być potrzebne i na praktycznym, i na teoretycznym egzaminie. Natomiast jest tu jeszcze jedna rzecz, która tą tabelkę wyróżnia, czyli widzicie, że mamy połączone dwie komórki, mamy połączone jakby dwa różne wiersze. Jak to jest zrealizowane, jeśli chodzi o kod? W tej, która jest u góry, tak kolokwialnie mówiąc, atrybut rowspan ustawiony jest na dwa, a w wierszu poniżej tej komórki w ogóle nie ma. Nie ma, dlatego że ta naciąga się tutaj. No i przyjrzyjmy się jeszcze stylom C S S dla tej tabelki. Tutaj popatrzcie, jeśli chcemy zdefiniować, żeby znacznik T D i T H wyglądały tak samo, ale jednocześnie dotyczyć to ma tylko i wyłącznie tych znaczników wewnątrz elementu z klasą czas, no to zapis wygląda tak, że mamy najpierw odwołanie do pierwszego, przecinek, jakby pełne odwołanie do drugiego. Nie możemy tu napisać sobie tylko T H, bo to już będzie dotyczyło wszystkich nagłówków w tabelkach, tylko musimy zaznaczyć, że chodzi tylko o te znaczniki T H, które są wewnątrz elementu z klasą czas. Linia ma być kropkowana. To jedna z tych rzeczy, które trzeba zapamiętać. No i tutaj, jak widzicie, nagłówek ma być w żółtym kolorze. Cała tabelka wygląda o tak. Mamy teraz powiększone tabelki. Widzimy, że w tej tabelce poniżej połączone są natomiast kolumny. Linia jest kreskowana. Jak przejdziemy do kodu H T M L, no to widzimy tutaj, że kluczowym atrybutem dla tej tabelki będzie atrybut colspan ustawiony na dwa i tutaj także już nie ma drugiej komórki, bo w tym wierszu ta komórka wypełni całą możliwą szerokość, czyli będzie miała rozmiar taki jak powyżej niej te dwie czy te dwie komórki. A w stylach C S S wygląda to tak.
Zwróćcie uwagę tutaj jeszcze na jeden szczegół, o którym wcześniej nie powiedziałem. Tutaj te komórki są rozdzielone, każda z nich ma swoje obramowanie. Tutaj mamy to wszystko połączone, czyli jakby ta linia jest wspólna dla obu tych komórek. Jeżeli chcemy mieć taki efekt, no to musimy skorzystać dla tabeli, podkreślam, dla tabeli, czyli tutaj yy, klasę klienci przyporządkowana jest do, do tabeli. Musimy skorzystać z tej właściwości C S S. Jeśli chodzi o komórki zwykłe i nagłówkowe, no to tutaj różnica w stosunku do poprzedniej historii jest taka, że mamy linię kreskowaną. Tutaj, jak widzicie, kolor także jest żółty. Co tutaj jeszcze jest? Następnym elementem jest lista. Ja teraz mniejszy widok. Lista y, wypunktowana, wewnątrz której jest lista numerowana. Lista wypunktowana rozpoczynana jest znacznikiem U L. Każdy element listy, bez względu na to, czy jest to element w liście wypunktowanej, czy numerowanej, to jest znacznik L I. Jeśli natomiast mamy listę w liście, to należy zwrócić uwagę na taką sytuację związaną z tym zamknięciem tutaj tego elementu L I. Ono nie jest tutaj, jak się czasami może wydawać. To zamknięcie musi być po tej wewnętrznej liście. Czyli tutaj nic nie ma, tak potocznie mówiąc. Rozpoczynamy listę numerowaną. Tu są elementy tej wewnętrznej listy numerowanej. Zamykamy wewnętrzną listę, no w tym przypadku numerowaną, i zamykamy ten punkt. To wszystko to jest punkt drugi tej listy wypunktowanej. No i tu mamy punkt trzeci. To by było tyle, jeśli chodzi o listę wypunktowaną. Tutaj nie ma żadnych styli C S S. To standardowe ustawienia. A tutaj mamy listę, zwróćcie uwagę, numerowaną, przy czym zewnętrzna jest numerowana przy użyciu cyfr rzymskich, a wewnętrzna cyfr, liter, przepraszam, liter alfabetu łacińskiego.
Jeśli jest lista numerowana, no to znacznik O L. I teraz o tym, jaka to jest lista, decyduje atrybut type. Ważne, żeby zapamiętać przed egzaminem, że to atrybut type. Jeśli my napiszemy type równa się, to jak widzicie, tutaj dostaniemy od Visual Studio Code możliwe wartości tego atrybutu, więc po prostu wybierzemy i metodą prób i błędów nawet w najgorszej sytuacji znajdziemy to, co nas interesuje. I tak jak poprzednio zwracam uwagę, że jeżeli ma być lista w liście, to zamknięcie podpunktu jest dopiero po tej wewnętrznej liście. Type duże I to są litery rzymskie, cyfry rzymskie, przepraszam, duże. Type małe a to są małe litery alfabetu. I to by było na tyle, jeśli chodzi o część czwartą. Za chwilę przejdziemy do kolejnego elementu, ale to już w kolejnym filmie. Zapraszam.